Wybraliśmy się na polowanie na Wielką Stopę z dwójką badaczy kryptozoologii.
For a long time, there's been stories of Bigfoot sightings up here. Back in 2009, my dad and a researcher friend of ours actually seen about three of them.
Dlaczego w USA jest więcej nadnaturalnych stworzeń niż gdzie indziej na świecie? Amerykański folklor oraz współczesne wierzenia pełne są opowieści o wilkołakach czy Wielkiej Stopie. Jak się okazuje, nie są one tylko i wyłącznie elementem, który wykorzystywany jest na potrzeby filmów czy gier komputerowych. Jak wynika z badań Uniwersytetu Chapmana, co czwarty Amerykanin jest w stanie uwierzyć, że Wielka Stopa istnieje naprawdę. Jak wygląda to w praktyce i jakie kryptydy, bo tak mówi się na zwierzęta, których istnienia współczesna zoologia nie potwierdza, zamieszkują południowe stany USA. Grubo po zachodzie słońca czekaliśmy na parkingu jednego z parków stanowych w Tennessee, gdzie miała się pojawić ekipa z badaczami. Żeby było śmiesznie, na to polowanie zostaliśmy zaproszeni przez przypadkowo spotkanego Amerykanina, który zagadał nas przy landromacie. I to tego samego dnia, kiedy zrobiliśmy wcześniej wywiad z badaczem zjawisk paranormalnych.
Most of this is like, these are EMF meters right here, and the theory is that spirits put out an electronic magnetic field.
Zanim jednak wyruszyliśmy w ciemny, gęsty las, zrobiliśmy z nimi krótki wywiad.
We're here in a place called Montgomery Bell State Park. For a long time, there's been stories of Bigfoot sightings up here. Back in 2009, my dad and a researcher friend of ours actually seen about three of them. Well, he described it like Chewbacca from Star Wars.
W tym miejscu warto dodać, że w swoim środowisku rodzeństwo Elijah i Gabriel są bardzo rozpoznawalni. Jeżdżą na kryptozoologiczne konwencje, ich materiały publikowane są w internecie i mają całkiem sporo wyświetleń oraz są zapraszani jako eksperci do udziału w różnych filmach dokumentalnych dotyczących właśnie kryptyd.
And another interesting thing about this park is if you go a couple miles down the road, there's a hiking trail that's technically part of this park, but a little further away. It's called, the official name is Hall Springs, but the nickname is Werewolf Springs. People will claim they see a creature that looks like a werewolf walking around the cemetery there at night or in the woods. One evening we were down here camping, and there were other people in the park at the time, and a woman with a baby was coming out just running so fast, terrified.
About an 800-pound wolf.
The baby's head was just shaking. They were absolutely terrified.
Ciekawym aspektem tego wywiadu był fragment, w którym badacze opowiadają o historii, w której żołnierze Unii wysadzają tory albo pociąg, co sprawia, że w okolicy pojawia się wilkołak. Jest to o tyle interesujący aspekt, że w trakcie wojny secesyjnej Unia faktycznie stosowała tego typu taktykę. Niszczyła infrastrukturę południa, co później, po zakończeniu wojny, przełożyło się na to, że rejon ten bardzo długo borykał się i nadal się boryka z wieloma problemami natury ekonomicznej i gospodarczej. Jak widać więc, tego typu historie, jaką opowiedział nam Elijah, mogły być przekazywane z pokolenia na pokolenie, żeby umocnić w południowcach tą nienawiść, czy niechęć, czy poczucie Zawiści i bólu do tego, za co odpowiedzialna była strona północna.
There's a town lore up here that in the late 1800s, a train was coming along the tracks on the backside of the park. And during that time around the Civil War, there's stories of the Union messing up the railroad tracks to stop the flow of supplies and whatnot down here. The boxcars burst open and their animals escaped, and they were able to recapture everything over a couple of days, except a male and female creature. On their manifest, it was listed as either a wild man or a wolf man of Borneo. We've been out here a few times ourselves, heard weird things.
And we have heard strange things in the woods and even had rocks thrown in our direction.
They're known for taking big branches and beating the sides of trees and making that loud, loud thud. And we believe that it's just perhaps an undocumented form of primate, something of that nature. We actually have hair samples back at our house that were genetically tested, and they came back as an undocumented primate.
But sometimes if you have a silent dog whistle, if you blow into that, something will respond to it and whistle back or cry out.
You're never guaranteed anything. Sometimes you're just in the right place at the right time, and you will get activity.
Yeah.
Down in the South, you'll hear a lot of Bigfoot sightings, and you'll hear a lot of sightings of something called a dog man.
Okay.
I think I heard that y'all will be traveling to Louisiana later on, right?
Yeah.
You'll probably hear about the Rougarou down there, which is their version of it. It's supposed to be in the swamps. They have a Bigfoot creature supposed to be in the swamps down there around, I think it's the Honey Island Swamp Monster.
The Honey Island Swamp Monster.
If you make it up to around Arkansas, there's a very famous story called The Legend of Boggy Creek. It's an old Bigfoot story. A friend of mine showed us some photographs of some footprints they found. It looked like big wolf prints, but they measured 7 by 11 inches wide, and they had some handprints pressed into the mud, and you could literally see the hairs around the wrist pushed into the mud. Looked like a raccoon hand, but about the size of a dinner plate. There's claws on each one of the digits.
Pensacola, Florida, the legend goes that some teenage boys were out boating and a creature that they said looked like a plesiosaur dinosaur came out and killed most of them.
Okay.
A gentleman described it ate a few of his friends.
Po tym wywiadzie i dość osobliwej konieczności unikania park rangera udało nam się w końcu dostać do lasu.
But he will see us.
Yeah, so I'm not sure where the best spot to go right now would be.
To tutaj rzekomo wielokrotnie pojawił się Sasquatch i teraz pokażemy Wam krótką relację z polowania.
Trees broken over kind of in that manner, looking for Bigfoot.
For a long time.
I'm not saying that one is because it easily could be storm damage, but you do find a lot of things like that.
Mm-hmm.
It'll be broken when the tree is green and at its most strong.
Oh, you heard that.
I did hear that.
Yeah.
So there's...
Shh.
We're already too close to this. Well, that's not a natural sound that you hear in the woods, so we all heard that, and we know that's not a normal sound.
But they'll use it as a type of communication. You will hear them mimic other animals sometimes. We have heard cow sounds over here before, and there shouldn't be anything like that over here. Every now and then you'll find branch or bark peeled off the trees way high up. Now this is a public trail, so it could have been just somebody goofing around, but you do find that like way, way up on like cedar trees, all the bark kind of peeled off.
Sometimes we do the tree knocks, and sometimes we'll do those whooping calls to see if we can get a response.
We have little kids and they like to stay up. The weirdest thing is the
The sound. Yeah, that sound coming out of the woods is terrifying.
We actually insects out of nowhere stop. That's usually indicated.
I am an ultimate skeptic of everything on this planet, and the first time I heard that sound was very bone chilling.
It makes the hair on the back of your neck.
Yeah, that's it.
It's so dark, it kind of has to turn.
Intrygującą częścią tematu amerykańskich kryptyd jest to, jak wiele osób uważa, że na nie trafiło, albo słyszało, albo widziało, albo było przez nie gonionych i atakowanych.
Of its tracks. Since then, tales of sightings of a hairy, human-like monster have multiplied and become local lore.
Tego realistycznego charakteru całej tej sprawie dodaje fakt istnienia bardzo wielu nagrań, które krążą w sieci i nawet były publikowane w krajowej telewizji w Stanach, które oczywiście ze względu na swoją jakość, tak jak w tym memie o idzie Yeti, szybko daj mi najgorszy aparat, jakim tylko dysponujesz.
I could feel his breath and his growl, this rumble.
No właśnie przez tą jakość ciężko w ogóle stwierdzić, co na tych nagraniach jest, ale te kształty są często dosyć sugestywne i wydaje mi się, że wielu osobom wystarczą w zupełności do uwierzenia, że jest to na przykład Yeti.
Not just one, he says three different Bigfoots stared at him from the hill. This is just a snippet of 10 minutes of video Teague says he recorded.
We have the recording. Do y'all still have that recording?
There it is.
This is a little bit ominous. Fine.
Okay.
Before it was a state park.
Yeah, I just heard that.
Południe to obszar o relatywnie małej gęstości zaludnienia z terenami, które często są dosyć mocno niedostępne dla ludzi. Pasmo Appalachów przechodzi przez wiele południowych stanów, a Louisiana dodatkowo ma na swoim terenie rozległe bagna, które nadal wśród wielu osób budzą uczucie Tajemnicy, mroku i swego rodzaju niepokoju. To tutaj rozciąga się również Bible Belt, czyli teren zamieszkiwany przez osoby charakteryzujące się wyjątkową gorliwością religijną. Kościołów jest tutaj mnóstwo i każdy z nich może mieć swoje małe, drobne, bardzo charakterystyczne wierzenia. I wielokrotnie ich fenomen oraz gorliwość wyznawców oparte są o osobę charyzmatycznego pastora, który bardzo skutecznie jest w stanie kierować ich emocjami oraz autentycznymi przeżyciami. Korzystając z okazji pobytu na Uniwersytecie w Luizjanie, gdzie prowadziliśmy wywiad z dwójką naukowców, zapytaliśmy jednego z nich o historyczną i kulturową potencjalną przyczynę popularności kryptyd w Stanach Zjednoczonych.
So the Rougarou is the Louisiana version of a werewolf, or the Louisiana version of Bigfoot.
Okay.
Are fascinated by the size of animals over here. They're actually also fascinated by the size of humans over here. That historically, at the time, indigenous peoples are taller than Europeans at the time. They have better diets. They are healthier in many ways. They're finding new species that are scaring them, so, and they're drawing out all of these species, and people don't believe them back in Europe that, so for example, an armadillo. There's nothing like an armadillo as far as I know in Europe. The first maps that they're drawing have these huge animals. They have sea creatures on them, which don't really exist or whatever, but they're all seeing or thinking all of these things are around them. I mean, I think the natural environment of the Americas does play a role. Some African and then indigenous at least have kept the traditions and ideas alive about spirits and things having spiritual qualities and so forth. Particularly the Protestant side of Christianity that kind of gets rid of a lot of those types of things, particularly in the more evangelical conservative side of things, yeah.
Jak widać, podstawą do wierzenia w kryptydy w Stanach Zjednoczonych jest bardzo wiele rzeczy zakorzenionych w historii i kulturze. Poza wymienionymi przez naszych badaczy stworami, południe zamieszkuje wiele innych kreatur, które teraz wymienię i pokażę oczywiście na jakichś tam grafikach albo bardzo wysokojakościowych zdjęciach z prawdziwych spotkań. Letiche to potwór albo stworzenie z wierzeń kajjuńskich czy kajuńskich, więc charakterystyczne dla Luizjany. Opisywane jest jako dusza nieochrzczonego dziecka albo ludzkie dziecko wychowane, uwaga, przez aligatory, które nawiedza lokalne bagna. Oczywiście obecność Letiche nie polega tylko i wyłącznie na creepowatym wyglądzie i zwisaniu z pobliskiej gałęzi, ale jest on w stanie zmylić osobę prowadzącą łódź, żeby wpłynęła w jakiś wyjątkowo nieprzystępny teren, a nawet zaatakować statek i jego pasażerów. Potwór z White River to kryptyda charakterystyczna dla stanu Arkansas. Pierwsze udokumentowane spotkania z nim datowane są na rok 1915 i opisywany jest on jako wodne stworzenie o szerokości jednego samochodu i długości trzech samochodów pokryte szarą skórą. Biolodzy nie są do końca zgodni na temat tego, które z morskich stworzeń mogło zupełnie przypadkiem tam trafić, ale jest szansa, że był to ot chociażby lew morski albo manat. Two-Toed Tom, czyli dwupalczasty aligator, który straszy na bagnach Florydy i Alabamy, gdyż te dwa stany ze sobą oczywiście graniczą. Historia o nim prawdopodobnie wzięła się od legendarnego olbrzymiego aligatora, który rzekomo w stalowej pułapce stracił wszystkie palce poza dwoma. Oczywiście egzemplarz ten musi być słusznych, ponadprzeciętnie dużych rozmiarów i zagrażać lokalnym społecznościom. Pope Lick Monster, <laughs> albo bardziej powszechnie Goatman. Co ciekawe, nazwa Pope Lick nie ma absolutnie żadnego związku z lizaniem papieża, to po prostu <laughs> nazwa strumienia blisko Louisville w stanie Kentucky. Niemniej jednak Pope Lick Monster opisywany jest jako hybryda między człowiekiem, owcą i kozą, który zamieszkuje pod jednym konkretnym mostem kolejowym. No i jak się pewnie domyślacie, straszy ludzi, którzy starają się podejść blisko albo po prostu przejeżdżają tam pociągiem. Mothman, człowiek ćma, to znowu element folkloru z zachodniej Virginii, który doczekał się swojego festiwalu, swojego muzeum oraz swoich posągów w miejscach, w których rzekomo był widziany. Pierwsze doniesienia o Mothmanie są z lat 60. Naukowcy próbowali wytłumaczyć to, co dokładnie ludzie opisujący Mothmana widzieli, po prostu jako efekt migracji pewnych dużych ptaków na tamte tereny, które wcześniej nie były tam znane i jeżeli ludzie widzieli na drzewie czy na niebie coś, co było ponadprzeciętnie duże, a na dodatek były, nie wiem, kiepskie warunki oświetleniowe, to takiego przerośniętego żurawia z czarnymi piórami mogli jakimś cudem określić mianem człowieka ćmy. Ostatnia kryptyda to Milton Lizard, czyli ogromna półtorametrowa albo nawet dwumetrowa jaszczurka, która spotykana jest w stanie Kentucky. Żeby być bardziej szczegółowym albo dać Wam pewne instrukcje, jeżeli chcielibyście tą kryptydę spotkać, no to musicie się udać do źródła Kanip blisko miejscowości Milton w hrabstwie Trimble w stanie Kentucky. Podobają Wam się tego typu materiały? Z Waszą pomocą nasza podróż może trwać jeszcze kilka tygodni. Żeby tak było, wesprzyjcie nas na patronite.pl. Link znajdziecie w opisie oraz wyświetli się tutaj.
/projektdeepsouth. Dzięki Waszej pomocy będziemy mogli zrealizować więcej materiałów oraz będziemy mogli publikować je szybciej i częściej, ze względu na to, że w trakcie podróży skupiamy się na ich produkcji, a montaż jest rzeczą, na którą najzwyczajniej w świecie nie wystarcza nam czasu i energii. Mając pieniądze, montaż możemy zlecić zewnętrznej firmie. Uwaga! Dla osób głęboko zainteresowanych tematem USA już w tym momencie mogę powiedzieć, jakie materiały udało nam się nagrać, jakie materiały w stosunkowo bliskiej przyszłości mogą się tutaj pojawić. Fabryka LC King, jedno z ostatnich miejsc w Stanach Zjednoczonych, gdzie szyje się w 100% amerykańskie dżinsy, ale tak w 100%. Małe amerykańskie miasteczka, mentalność, jakość życia, problemy oraz plusy życia w małych, takich powiedzmy 15-tysięcznych albo nawet mniejszych miastach w różnych częściach Stanów Zjednoczonych. Badacz zjawisk paranormalnych.
Most of this is like, these are EMF meters right here, and the theory is that spirits put out an electronic magnetic field.
Doświadczenia łowcy duchów, wyposażenie jakiego używa oraz uczestnictwo w prawdziwym śledztwie w nawiedzonej szkole średniej to jeszcze przed nami, ale już na dniach zostanie nagrane. Natchez, czyli jak jedna książka wywróciła lokalną tradycję i życie kilku osób do góry nogami. Życie na plantacji i losy niewolników po wojnie secesyjnej. Śladami miejsc z Red Dead Redemption 2. Śladami miejsc z pierwszego sezonu True Detective. Rodzinne biznesy i śmierć małych miasteczek. Dive bar, honky tonk oraz juke joint, czyli typowe amerykańskie bary rodem z filmów.
Way down in Zachary.
Żołnierze i weterani. Jak traktowani są przez amerykańskie społeczeństwo.
This is Tom Rushing, and he was in the Air Force.
Amerykanie, a kwestia dostępu do broni palnej.
And I've actually been pulled into a police car to go out with guns and manage an issue.
Amerykański motel. Jaki powinien być ten prawdziwy i oldschoolowy? Poświęcenie społeczności małych miast w amerykańskim wysiłku wojennym. Nowy Orlean. Nieznana strona miasta. Dodatkowo każdy stan, który odwiedziliśmy i spędziliśmy w nim przynajmniej kilka dni, doczeka się swojego osobnego materiału, w którym przedstawiamy jego charakterystykę popartą opiniami i wywiadami z jego mieszkańcami. W momencie publikacji tego filmu są to Tennessee, Arkansas, Louisiana i Mississippi. Wiele możliwości jeszcze przed nami, a szansa na ich zrealizowanie i szybkość publikacji zależy tak naprawdę tylko od Was i Waszego wsparcia. Jeżeli chcecie więc zobaczyć je jak najszybciej i chcecie, żeby w finalnym efekcie powstało ich jak najwięcej, to jeszcze raz prosimy o wsparcie na Patronite. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia. I pamiętajcie, Nie zapomnijcie wspomnieć w waszych social mediach o naszym projekcie. Każde udostępnienie, każda nowa osoba, która się dowie o tym, co tutaj robimy, jest dla nas ogromnym wsparciem. Tak naprawdę siła publiki to siła całego projektu i kanału oraz projektów, które będziemy realizować w przyszłości, a chcielibyśmy cyklicznie jeździć na takie długie, kompleksowe wyprawy, w których pokażemy Wam tą stronę Stanów Zjednoczonych, której zwykli vlogerzy czy blogerzy zajmujący się podróżowaniem Wam nie pokazali, dlatego że nie należy to do ich kompetencji. Od tego jesteśmy my, nasza wiedza, nasza zajawka, nasze kontakty oraz nasz sposób pracy, który jest zupełnie inny, bo miał być inny. My robimy zupełnie inne rzeczy niż oni i jest to fajne, bo wydaje mi się, że razem się uzupełniamy. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.